18 maja 2020 roku w wieku zaledwie 44 lat zmarł Andrzej Bizoń, znany z tytułu Mistera Polski 2000, model, aktor i człowiek o wielu pasjach. Jego życie, pełne sukcesów w modelingu, występów telewizyjnych i ról filmowych, zostało naznaczone dramatyczną walką z zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa, które doprowadziło do jego przedwczesnej śmierci. Bizoń odszedł w rodzinnych Witkowicach, pozostawiając po sobie wspomnienia człowieka pełnego energii, zaangażowania i determinacji. Andrzej Bizoń urodził się w Witkowicach w województwie małopolskim, w wielodzietnej rodzinie. Od najmłodszych lat wyróżniał się aktywnością i wszechstronnością. Jako dziecko był ministrantem, strażakiem ochotnikiem, harcerzem, a także perkusistą w lokalnym zespole instrumentalnym. Po ukończeniu szkoły średniej podjął pracę w rodzinnej firmie handlowej, jednocześnie kontynuując naukę w Wyższej Szkole Infrastruktury i Zarządzania w Warszawie. Wkrótce potem założył własne przedsiębiorstwa, firmę budowlaną i odzieżową w Bielsku Białej, wykazując się przedsiębiorczością i ambicją. Jego życie zmieniło się w 2000 roku, gdy zdecydował się spróbować swoich sił w konkursach piękności. Najpierw zdobył tytuł Mistera Beskidów, a następnie odniósł spektakularny sukces, wygrywając ogólnopolski konkurs Mister Poland, w którym pokonał 19 innych kandydatów. Podczas gali otrzymał również tytuły Mistera Publiczności oraz Mistera Miesięcznika Gentleman, zyskując sympatię widzów i mediów. Sukces otworzył przed nim drzwi do międzynarodowej kariery w modelingu. Reprezentował Polskę na konkursie Mister Intercontinental w Hanowerze, a następnie przez pół roku pracował jako model w Mediolanie. Później podpisał kontrakt z agencją modelek w Niemczech, co umocniło jego pozycję w branży. Po powrocie do Polski Bizoń kontynuował karierę w świecie mediów i rozrywki, brał udział w licznych sesjach zdjęciowych dla znanych magazynów, a jego charyzma i naturalność przyciągały uwagę producentów telewizyjnych. W 2002 roku wystąpił w reality show Polsatu Dwa Światy, które dało mu rozpoznawalność wśród szerszej publiczności. Rok później dołączył do programu rozrywkowego TVN Sextet, gdzie dotarł do finału i został tancerzem grupy. Równolegle rozwijał karierę aktorską. Zagrał w filmie Jerzego Stuhra Pogoda na jutro 2003, a także pojawił się gościnnie w popularnych serialach, takich jak Na Wspólnej, Dublerzy czy Niania. Jego wszechstronność i zaangażowanie w kolejne projekty budziły podziw zarówno wśród współpracowników, jak i fanów.
Niestety, w 2010 roku życie Andrzeja Bizonia zmieniło się dramatycznie. Zdiagnozowano u niego zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, rzadką i wyniszczającą chorobę autoimmunologiczną, która powoduje ból, sztywność stawów i może prowadzić do paraliżu. Pomimo postępującego pogorszenia stanu zdrowia Bizoń walczył z chorobą przez dekadę, starając się zachować optymizm i godność. W maju 2020 roku jego stan gwałtownie się pogorszył. 13 maja całkowicie stracił wzrok, a 5 dni później, 18 maja, zmarł w rodzinnych Witkowicach. Bezpośrednią przyczyną śmierci było uduszenie spowodowane powikłaniami choroby, która stopniowo odbierała mu możliwość normalnego funkcjonowania. Andrzej Bizoń został pochowany na cmentarzu w Witkowicach, w otoczeniu rodziny i bliskich. Jego śmierć wstrząsnęła środowiskiem artystycznym i fanami, którzy pamiętali go jako człowieka pełnego pasji, uśmiechu i niegasnącej energii. Pozostawił po sobie dziedzictwo człowieka, który mimo przeciwności losu nigdy nie przestał dążyć do realizacji swoich marzeń. Wspomnienia o nim żyją w sercach tych, którzy mieli okazję go znać, jako modela, aktora, tancerza, ale przede wszystkim jako inspirującą osobowość, która potrafiła zjednywać ludzi swoją autentycznością. Śmierć Andrzeja Bizonia to przypomnienie, jak kruche może być życie i jak wielką odwagą trzeba się wykazać, by stawić czoła tak trudnym wyzwaniom. Jego historia, od sukcesów na scenie i wybiegu po heroiczną walkę z chorobą, pozostaje inspiracją dla wielu. Rodzinie i bliskim Andrzeja Bizonia składamy najszczersze kondolencje.